To, o czym dzisiaj rozmawialiśmy, to tematy z pewnością ważne w rozumieniu działalności, kultury i dziedzictwa niemieckiego pozostałego na terenie Kujaw, w tym przypadku w Ciechocinku, w Słońsku. Dziękuję panu za poświęcony czas i to, że pan mógł realizować ze mną projekt Kujawy i Ziemia Dobrzyńska z perspektywy mniejszości niemieckiej. I zapraszam Państwa na kolejne spotkanie. Poruszymy zagadnienie dotyczące włocławskich przemysłowców, którzy byli narodowości niemieckiej i przyczynili się do rozwoju przemysłu, infrastruktury, a także społeczeństwa miasta. Czy chciałby Pan coś dodać do tematu?
Szanowni Państwo, chciałem bardzo mocno podkreślić, co ewidentnie wynikało z mojej narracji, że mieszkańcy krajów niemieckich, generalnie rzecz biorąc, czy to byli Saksończycy, czy to byli obywatele Królestwa Pruskiego, czy to byli też poddani austriaccy, czy byli to Bawarcy, czy byli to mieszkańcy Bawarii, Królestwa Bawarii, odegrali znaczącą rolę w badaniach nad wykorzystaniem soli na tym terenie i budowaniu później zakładów przemysłowych, zakładów warzelni soli, jakim były zarówno i sama warzelnia, jak i tężnie solankowe.
Dziękuję. Chciałbym również przypomnieć, że projekt był realizowany w ramach projektu SkillUP, a także chciałbym podkreślić, że patronem dzisiejszego nagrania było Towarzystwo Mniejszości Niemieckiej w Bydgoszczy oraz VDG. Bardzo dziękujemy raz jeszcze i do usłyszenia.
Dziękujemy.